Z Ewangelii według świętego Marka. Przyszła też jedna uboga wdowa i wrzuciła dwa pieniążki, czyli jeden grosz. Jeden grosz. Wydawałoby się po ludzku, że już mniej mieć nie można. Tymczasem okazuje się, że ten jeden grosz to dwa pieniążki i można je komuś rozdać. Nawet jeden grosz można podzielić. Nawet największym ubóstwem, w największym ubóstwie można się z kimś czymś podzielić. Nawet w największym ubóstwie można się podzielić z Bogiem swoją nadzieją. Do zobaczenia jutro.